Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Rayman trzy Hoodlum Havoc. W dzisiejszym odcinku trochę rozluźnimy się po ostatnich potyczkach z Mroklumami i z Knarenami, gdyż dzisiaj walki nie będzie. Za to udajemy się na najdłuższy skrót. Jak widzicie, <clears throat> pomiędzy nagraniami przeszedłem pustynię Knarenów jeszcze raz. Ku mojej niechęci do tego poziomu, <clears throat> ale mimo wszystko przeszedłem. Jak widzicie, zdobyłem wszystkie klatki. Okazało się, że obie klatki, których mi brakowało, były praktycznie w tym samym miejscu i widzimy uśmiechniętą żabkę, gdyż starałem się po drodze zdobywać jak najwięcej punktów mogłem. No ale myślę, że tak, nie w tą stronę. Ale jak myślę, możemy już kontynuować naszą przygodę na najdłuższym skrócie. Tak. Ten filmik już widzieliśmy.
Reflux und André połączyli siły und ukradli berło von Gumsi, der Król der Knareni.
Tak, to już słyszeliśmy ostatnio.
Stary kurna, jak kolesie przywołają Leptysa, to normalnie będą mieli mocy na maksa, jak nic.
No dobra, dobra, musimy się spieszyć, a wy mi tutaj gadacie głupoty.
O, za tymi drzwiami jest skrót, dzięki któremu będziesz mógł ich dogonić. A teraz szybko, ruszaj.
Dobra. Moim zadaniem jest ze...
Fajni ci lekarze, ale jak takim zależy na czasie, mogliby trochę pomóc.
Dobra, moim zadaniem jest zebranie wszystkich koron.
No bo kurczę, jak rany. Jakoś nigdy nie ma chętnych do ratowania świata.
Dokładnie.
Znaczy oprócz nas.
Idziemy zbierać korony, a Globox...
Czy my mamy na to czas?
Globox niech sobie tutaj siedzi. Dobra, co my tu mamy? Mm, mamy niskie przejścia, co myślę, że sugeruje bucika. Dokładnie. Tak jak mówiłem, tutaj raczej walki nie będzie, za to będzie dużo <coughs> walki, ale z czasem. Bo niestety będzie dużo przejść, które będą się zamykać po chwili, od naciśnięcia przycisku. Przyciska. No ale dobra. Bo już gadam nie na temat i myślę, że możemy walczyć z butem. Bucie, wracaj. Dawaj niebieską puszkę, którą prawdopodobnie masz, biorąc pod uwagę, że wyżej są y, łańcuchy do chwytania. Dobra. Na szczęście się szybko udało. Dobra. Tak. Nacisnąłem jakiś przycisk. Dobra. Kolejne trzy korony. Tutaj jeszcze kilka. Wow.
Ej, nie, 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 nie. Kurczę. Nie to chciałem zrobić.
Ha! Te drzwi wyglądają mi na zaczarowane. Jak zgadnę zaklęcie, na pewno się otworzą.
<clears throat> Akurat też tak myślę, Globox. Poczaruj sobie tutaj trochę. Oczywiście opuściłem korony na samym dole, gdyż uznałem, że tak mi będzie najłatwiej. Ale okazało się, że nie było to potrzebne i mogłem po prostu iść na bieżąco. Tak, właśnie do tych koron się chciałem dostać. No i wygląda na to, że zebraliśmy wszystkie. Okej. Teraz możemy wrócić. Tylko że tędy nie wrócimy. Mimo wszystko muszę się dostać na górę. Raz jeszcze. Bo na górze jest teleport do Globoxa. Oj, dolna bramka już się zamknęła, niedobrze. Uda mi się? Musi. Dobra. Idziemy dalej.
Super...
Mhm. Tak, Globox, tak.
Udało się! Wiedziałem, że mi się uda, ale jestem!
Tak, Globox, tak. <clears throat> Jesteś super. Co ja bym bez ciebie zrobił? Widzę motylka tam. Dobra, jak już, jak już nie mam tej żadnej walki i szybko poszło, to od razu do niego postaram się podejść, tak żeby nie uciekł. Nawet się udało. <clears throat> Kombo to raczej tutaj dużo nie zbiorę. Tak. Co my tu mamy? Globox, masz szczęście, że się pod tobą nie otworzyło przejście. Dobra, idziemy. Tak, to był taki pierwszy poziom najkrótszego skrótu. siedem procent? Pewno coś ominąłem, jak zwykle.
Co? To jeszcze nie koniec?
No, niestety nie.
I to ma być niby skrót? Oho!
Idź, Globox, sobie po... Okej. Czekajcie. Tutaj mamy kolejny, kolejną grę na czas. Oczywiście nie trafiłem. <coughs> To już nie pójdzie tak łatwo jak ostatnio. Najpierw chcę się dostać do tych najtrudniejszych koron na samej górze. Dobra, nieważne. Ale zrobiłem głupotę.
Dobra, to idziemy po kolei. Nie zamykaj się przede mną. No nie, no serio. Drzwi przed nosem Raymanowi zamykają. Zbierz te trzy korony, żebym się musiał tutaj wracać. Dobra. Trzy mamy zebrane. Jeszcze trochę. A nawet więcej niż trochę. Dobra, teraz bierzemy te cztery. Uff. Nie lubię takich wyścigów na czas. Ale to już mówiłem y, przy okazji urwiska w Raymanie dwójce. Tym bardziej, że poziom najdłuższy skrót nie jest jakiś ciekawy, bo tak jak mówię, walki tutaj nie ma. To nie chciałbym tutaj siedzieć za długo. Została tam jedna korona, widzę ją. Nie. Kurde. Oj, chyba to będzie trudniejsze niż myślałem. <clears throat> Te platformy są strasznie głupio ułożone, także akurat chcę na nią skoczyć, to ona leci do góry i dupa. Dobra. Tak. Od razu zapowiadam, że to nie będzie zbyt ciekawy odcinek. <coughs> Najdłuższy skrót. Nie, dziękuję za takie skróty. Och. Złap się tego! Dobra, jakoś poszło. Idziemy stąd. Co teraz? Teraz mamy platformę, którą widać tylko w odbiciu lustrzanym. <coughs> Interesujące. Dobra. Idziemy dalej. Aha. Po raz kolejny mamy platformę, której widać tylko w lustrze, ale... Okej. Dziwnie to wygląda. Rayman, złap się. Patrzeć się w lustro, patrzeć się w lustro, tak. I hop tutaj. Zbieraj tą ostatnią koronę i...
<laughs> Dziwny poziom. Taki, taki... Strasznie. Nie, nie, <laughs> kurde! Rayman, tylko nie to. Teraz przez ciebie muszę to od nowa zaczynać. Ups, nie. Nie w tą stronę, kurde, głupie lustro. Hop. Hop. Znowu nie w tą stronę. Pamiętaj, Olej, to jest lustro. Tutaj inne strony działają. Dobra, jakoś się udało. Idziemy dalej. Co teraz? Hmm. A gdzieś tu jest platforma. Czy ja na niej stoję? Chyba tak. Nie. Raymanie, nie. Teraz gdzieś tutaj jest jakaś platforma, w której byłem nawet. Kurczę. Masakra z tym poziomem. Dobra, właśnie na tą platformę, która jest... Tak, byłem, na niej znowu spadłem. Masakra jest z tym poziomem. Jestem na tej platformie, jestem. Kamerą tutaj raczej nie pokręcę. Dobra. O, i widzimy, że ciąg dalszy nawet widać w odbiciu lustrzanym. Bo widzimy przejście, którego tak <laughs> naprawdę nie ma. Zbieraj tą... Nie! Chciałem tam wejść. Z tego, co mi się wydaje, to jeszcze nam jednej trumny chciałem powiedzieć. Jezu. Jednej korony brakuje. Dobra. To jest tak, powiedzmy, tutaj. Tak.
Dobrze, że wiem, jak się do tego zabrać.
O, ominąłem jakąś koronę. Czekaj, czekaj, Globox, czekaj. Tylko mam nadzieję, że nie będę się wszystkiego przechodzić od nowa. Pewno gdzieś tutaj ominąłem tą koronę. To nie jest tamta pojedyncza, co tu była? Nie. Gdzie ja to ominąłem? O, czekaj, tam przy tej bramie nie było ostatniej korony? Bo teraz jak głupi będę przechodził wszystko od nowa, a się okaże, że ta korona jest tutaj.
Globox, gdzie ty jesteś? Nie tu. Globox! Masz tutaj koronę jedną? No oczywiście, że masz.
Serien wielby... Ty weź się baw gdzie indziej, ja tu się skupiam. Udało się! Wiedziałem, że mi się uda, ale jestem!
No ja w sumie też wiedziałem, że mi się uda. Ja to nie będę robił dwóch odcinków, ja po prostu gdzieś w połowie to przetnę yy, na dwie części.
Nie było łatwo, ale udało się.
Zrobię tak dwa odcinki. Bo w sumie tutaj one są tak nierówne, te etapy, jeżeli chodzi o długość trwania, że nie ma za bardzo jak tego podzielić na dwa odcinki. Zobacz, ile to będzie trwało. dziesięć procent, no spoko.
Kurczę blaszka, ten skrót wcale nie jest taki krótki.
No to już zdążyłem zauważyć.
I znowu wszystko na mojej głowie.
Tak, Globox, wszystko na twojej głowie, ale my idziemy w inną stronę. Tutaj będzie trochę bardziej skomplikowanie. Musimy się szybko dostać na drugą stronę. Nie. Dobra. Sukces. Z tego co kojarzę, to jest jakiś sekret z tym lustrem. Nie? Wydawało mi się? Hmm, jeszcze nie trafiłem. To lustro się chyba... Źle. To lustro się chyba powinno jakoś kręcić. Tylko nie wiem, jak je rozkręcić za bardzo. O. Coś otworzyłem, tylko nie wiem, w którym miejscu. W tym poziomie, pamiętam, było dużo takich sekretów, ale już wszystkie chyba ominąłem. Więc mniejsza z tym. Y... Aha, muszę w to strzelać, żeby to do góry się podnosiło, okej. I to się otworzyło. Co my tu mamy? O, cześć Lee. W su- właśnie, w sumie, co się stało z Lee, że jej nie ma w Raymanie Trójce? Że ona nam moce dawała, a teraz w walce z Mroklumami moce Lee też by się przydały.
Yy, yy, i, I co? Pewno jakiś przycisk był na dole, którego nie nacisnąłem. O, no jasne. To by było za łatwe, gdybym to po prostu musiał na górę się dostać. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj chyba byliśmy, tylko że dołem szliśmy. No nic. Od razu pozbieram te korony na tej siatce. Hop. Dobra, idziemy dalej. O nie. Fuck. Jeszcze spadłem, ale już wiem, co to jest. I wiem, że to będzie, to będzie ciężko. Tak. Musimy tu robić coś, czego ja nie umiem. Mieliśmy podobną rzecz w Radzie Rusałek w pierwszym, na początku gry, tylko że tam było łatwiej. Bo nie byliśmy ograniczeni czasem. Nie, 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 nie. <laughs> Nie wierzę. Jeszcze raz. Tak blisko było, kurde. Dobra. Skupienie. Jadymy. To jest chyba najtrudniejszy moment w tym poziomie. Więc jak go przyjdę, to będzie z górki. Rayman, złap się, proszę, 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 dzięki. Nie. Haha, przechytrzyłem bramę. Uff. Było blisko. Dobra. Tu wszystkie korony na szczęście zebrane. Mam nadzieję, bo jak jakąś ominąłem, to chyba się zamorduję. Teraz idziemy... No powiedzmy, że pójdziemy w tą stronę. No, no, też. Ta zebrana. Ta zebrana. Jeszcze tutaj. Ta też zebrana. Mam tylko nadzieję, że żadnej korony nie ominąłem, bo jak ominąłem jakąś koronę, to za cholerę nie dojdę do tego, gdzie ona była.
<clears throat> Dobra, teraz idziemy w tą stronę. Ciąg, ciąg. I znowu coś do naciśnięcia i na czas. Dobra. Rozumiem, że się na górę muszę dostać na czas. Hmm, to było łatwe. Chyba też sobie zrobiłem skrót, bo nie poszedłem na samą górę. No i co, i to wszystko? No to by wyglądało. No to wracamy do Globoxa. Tylko gdzie on był? Globox, gdzie byłeś? Hop. Tak, Raymanie, skacz, skacz. Globox był chyba tu. Tak? Tak. No i pięknie, przejście mamy otwarte, możemy iść dalej. Mam nadzieję, że już do kolejnego świata. I że to już było na tyle, jeśli chodzi o najdłuższy skrót.
A, i kto jest mistrzuniem w kwestii drzwi? A?
Tak, ty, Globox, ty, niech ci będzie.
Ej, Rayman, fart, że ci pomogłem z tymi drzwiami, co? Ale nie, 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 nie dziękuj, skąd?
Globox, jesteś nienormalny. I doszliśmy do jakiegoś portu. Mm, no dobra. No to zapraszamy na pokład. O.
Ej, ej.
O, siema.
Ej.
O, spóźniłeś się. Reflux und André już tutaj są.
Jak im się, kurna, stary, uda, kurna, przywołać Leptysa, to, kurna, cały normalnie świat ma, stary, przerypane.
Tak już mówiłeś. Szybciej się nie dało.
Weź tę łódź i goń ich.
Dzięki. Biorę łódź i gonię ich. I skończyliśmy naj, najdłuższy skrót. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego jeden odcinek, a nie dwa. Dobra. Płyniemy łodzią od Tinshinów. Mhm. Tak.
Andy, mój maleńki Andy!
O! Globox, Globox steruje. Obawiam się trochę tego. Dobra. Dotarliśmy do szczytu za chmurami, a właściwie jeszcze nie dotarliśmy, bo dopiero na niego płyniemy. Zobaczymy, uśmiechnięta żaba w poprzednim poziomie. Oczywiście, że nie. Nieważne, walić go. No ale szczytem za chmurami i zajmiemy się już w kolejnym odcinku, dlatego na rejs zapraszam dopiero za parę dni w następnym odcinku z Raymana. Dzięki za oglądanie dzisiejszego, zapraszam do komentowania. Trzymajcie się, cześć!